Jeśli zastanawiasz się, czy broker X T B czy X M jest lepszym wyborem w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, trafiłeś we właściwe miejsce. W tym filmie porównam obu brokerów i pomogę Ci zdecydować, który z nich może być dla Ciebie najlepszy. A jeśli myślisz o otwarciu konta, znajdziesz linki do specjalnych ofert w opisie poniżej. Zaczynajmy. Pierwsze bezpieczeństwo. X T B jest notowane na giełdzie papierów wartościowych w Warszawie i jest regulowane przez czołowe instytucje, takie jak F S A, F C A i C Y S E C. Środki klientów są przechowywane na oddzielnych kontach, a fakt, że X T B jest spółką publiczną, dodaje kolejny poziom przejrzystości. X M, z drugiej strony, jest regulowany przez C Y S E C, A S I C i I F S C w Belize, obsługując zarówno klientów europejskich, jak i globalnych. Obowiązuje również segregacja środków klientów i ochrona przed saldem ujemnym. X M działa na rynku od dwa tysiące dziewiątego roku i jest uważany za dobrze ugruntowanego brokera, któremu ufa miliony traderów na całym świecie. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, obaj brokerzy są na tym samym solidnym poziomie. Jest remis. Teraz przyjrzyjmy się platformom handlowym. X T B oferuje platformę opartą na przeglądarce oraz aplikacje mobilne na Androida i iOS. Działa płynnie i daje dostęp do wszystkich klasycznych narzędzi handlowych, analizy technicznej, wskaźników, narzędzi do rysowania i budowania strategii. Aby otworzyć pozycję, wystarczy wybrać aktywo, kliknąć prawym przyciskiem i wybrać nowe zlecenie. Otrzymasz proste okno zlecenia, w którym możesz ustawić rozmiar transakcji, dźwignię, take profit i stop loss. X M w przeciwieństwie koncentruje się na popularnych platformach MetaTrader cztery i MetaTrader pięć. Te platformy są dostępne na komputerze, w przeglądarce i na urządzeniach mobilnych. Są pełne zaawansowanych narzędzi do analizy wykresów, automatycznego handlu za pomocą Expert Advisors oraz szerokiego wyboru wskaźników. Wielu profesjonalnych traderów preferuje M T cztery, M T pięć ze względu na ich elastyczność, choć dla całkowitych początkujących mogą wydawać się nieco mniej intuicyjne niż własna platforma X T B. Więc który jest lepsze? Moim zdaniem, jeśli chcesz handlować niezależnie za pomocą prostej i nowoczesnej platformy, X T B ma przewagę. Ale jeśli wolisz MetaTrader i strategie automatyczne, X M może być lepszym wyborem. Następnie porozmawiajmy o depozytach i wypłatach. W X T B wystarczy przełączyć się na swoje konto rzeczywiste i kliknąć pomarańczowy przycisk w lewym dolnym rogu. Możesz wpłacać środki za pomocą karty, przelewu bankowego lub lokalnych metod płatności, w zależności od kraju. Nie ma oficjalnego minimalnego depozytu, ale realistycznie zalecałbym rozpoczęcie od co najmniej dwustu euro. Z X M proces wpłaty jest również prosty. Możesz użyć karty, przelewu bankowego lub portfeli elektronicznych takich jak Skrill i Neteller.
Minimalna wpłata to tylko pięć U S D, co czyni X M jednym z najbardziej dostępnych brokerów dla początkujących. Wypłaty są zazwyczaj darmowe, a czas realizacji stosunkowo szybki. X T B ma tutaj przewagę, ponieważ pozwala otworzyć konto w wielu walutach, co oznacza oszczędność na opłatach za konwersję. Co prowadzi nas do opłat. X T B jest jednym z najtańszych brokerów na rynku. Spready na euro U S D zaczynają się od jednej dziesiątej pipsa, średnio około osiem przecinek osiem. Akcje i E T F-y są bez prowizji do stu tysięcy euro miesięcznie, a powyżej tego kwoty płacisz tylko zero przecinek dwa procent. Konwersja walutowa to zero przecinek pięć procent, a opłat za wypłaty nie ma. X M oferuje również konkurencyjne spready, zaczynając od zero przecinek sześć pipsa na głównych parach w zależności od rodzaju konta. Konta standardowe nie mają prowizji, podczas gdy konta zero pobierają niewielką prowizję, ale oferują surowe spready bliskie zeru. Nie ma opłat za depozyty ani wypłaty, a konwersja walut jest podobna do średniej branżowej. X T B oferuje niższe opłaty i silniejszą własną platformę do niezależnego handlu. Z kolei X M zapewnia dostęp do MetaTrader cztery i pięć, bardzo niski minimalny depozyt oraz elastyczne rodzaje kont. Według naszego zdania X T B nadal wypada lepiej w tym porównaniu, ale X M to świetny wybór, jeśli wolisz MetaTrader lub chcesz zacząć handlować od mniejszego depozytu. W opisie znajdziesz linki do specjalnych ofert obu brokerów, więc sprawdź je, jeśli jesteś gotowy, aby zacząć. A jeśli uznałeś ten film za pomocny, nie zapomnij zostawić lajka i zasubskrybować kanał, aby otrzymywać więcej treści takich jak ta. Dziękujemy za oglądanie.